Okej, ja teraz pokażę rzęsy. My przeważnie z Martusią używamy rzęs z jakichś tanich sklepów, czy tam z, z takich chińskich sklepów. I teraz też nie będzie inaczej. Kupiłam rzęsy z takiego sklepu. Właśnie te kleje, które są tutaj, mi się kompletnie nie sprawdzają, także ja ich w ogóle nie używam, używam innych. No i mam takie trzy pary. No firma nie wiem, czy będzie Wam w ogóle potrzebna. Te są Barbie Love. A te nawet nie pamiętam, są w takich serduszkowych opakowaniach, ale jeżeli wchodzicie na takie tanie stragany, to podejrzewam, że w całej Polsce te rzęsy sztuczne są tanie takie same. Albo przynajmniej podobne. Czyli w tych serduszkowych opakowaniach to są takie dwa. Niestety nie mam już tych karteczek, bo mi wypadały z numerkami, także też wam nie powiem. No ale jedne są, wyglądają tak, są takie cieniowane, a drugie są hardkorowo grube. Nie mam pojęcia, czy je kiedyś założę <laughs> na siebie. Być może do jakiegoś makijażu takiego bardziej specjalnego, dziwnego, na, żeby dla was nagrać.
Halloween.
Na przykład, albo do czegokolwiek innego, ale tak na co dzień na pewno nie, bo to, to po prostu wygląda, jakbyśmy sobie nawaliły jakiegoś, jakiejś czarnej farby na oczy, no także nie jestem przekonana, a te wyglądają e, tak. I tyle.
Hmm. I u mnie kolejna rzecz to jest Inglot Duraline. E, no i też kupiłam to wczoraj. I nie powiem wam nic na ten temat, e, bo nie użyłam ani razu, ale mam nadzieję, że będzie takie cudowne i mi się przyda do wszystkiego, tak jak...
Wszyscy mówią, że jest cudowny, więc pewnie nie będzie inaczej.
No właśnie, mam nadzieję, że mi się będzie przydawało do wszystkiego, tak jak innym dziewczynom. Kosztowało dwadzieścia ileś tam, już nie pamiętam. Jak ta moja pamięć.
Jeszcze chciałam tylko dorzucić, e, że dokupiłam też taki z tych tanich e, sklepów klej do rzęs, który wygląda tak i jest beznadziejny. Także tylko o nim wspominam.
Hmm. U mnie kolejna rzecz to jest Eveline Advanced Volumiere. I oto jest odżywka do rzęs. Mam już jedno opakowanie, które chyba mi się niedługo skończy, także kupiłam to, bo było też na promocji. No i dla mnie, ja nie widzę efektu, żeby te rzęsy były dłuższe, nie wiadomo co się z nim działo, z nimi działo, ale mm, tusz dużo lepiej wygląda na jak to najpierw nałożę, także fajne. Polecam.
Okej, baby, może pokażemy to, co mamy takie samo.
Mhm.
E, czyli płyn do makijażu dwufazowy z Ziai. Powiem Ci, że ja go kiedyś używałam i wydawało mi się, że on jest bardziej wydajny. Teraz jestem zaskoczona, bo kupiłam go po jakimś tam czasie i mam wrażenie, że on już nie jest tak wydajny, jak mi się wydawało kiedyś. Bardzo szybko jakoś mi się zużył. Po kilkunastu zużyciach praktycznie już go zużyłam. E...
Co, słucham? Przecież ty masz...
Nie, nie, nie mówię o tym, bo to jest po prostu nowe opakowanie. Miałam wcześniej też jedno i zużyłam go, a kupowałam wtedy, kiedy kupowałam ten pierwszy tusz mój wodoodporny.
Aha.
Także no mam wrażenie, że się szybko zużywa, ale ostatnio jakoś tak może nauczę się go oszczędniej używać, bo może to przez to, że ja tak dużo go nakładam. Kosztuje parę złotych, jest dobry, aczkolwiek nie ma szału, bo ja uważam, że jednak w porównaniu do innych dwufazowych trzeba się z nim trochę napracować przy zmywaniu wodoodpornych takich ciężkich tuszy, ale ogólnie jest spoko.
To ja też, ja mam takie spostrzeżenie, że jak na, za dużo się tego nałożę na wacik, to mnie oczy szczypią.
Mnie nie szczypią, ale mam taką mgłę przed oczami. Ale to po prostu dlatego, że zalewamy sobie nim oczy.
To mnie szczypie, jak za dużo dam na wacik, a tak poza tym to go lubię.
No ale ja nie mam wrażliwych oczu też, więc...
I on kosztuje ile? pięć sześć złotych.
No, bardzo tanie jak to kosmetyki z Ziai.
No. Kolejna rzecz, ja bym chciała pokazać olejek rycynowy i to jest mój hit, o którym chyba nigdy nie mówiłam.
Mhm.
A e, nakładam go codziennie e, na noc na swoje rzęsy i e, liczę na to, że niedługo się obudzę i będą e, takie długie.
Tak, do samego czoła.
No nie, ale po prostu chcę je odżywiać, skoro przez e, cały dzień <laughs> je katuję tuszem, także... Aha, i e, olejek kosztuje trzy złote, w każdej aptece jest.
W aptece. E, kolejna rzecz, jak już jesteśmy w pielęgnacji, to u mnie naturalny krem oliwkowy cera sucha i normalna z Ziai. E, kosztuje też kilka złotych, dostępny jest praktycznie wszędzie, i w Rossmannach, i we wszystkich drogeriach, i w aptekach, pewnie też i w sklepach stacjonarnych Ziai. Także możecie go dostać wszędzie. E, to nie jest najcięższa wersja tych kremów, które są dostępne z Ziai, bo to nie jest ten tradycyjny oliwkowy. To jest ta lżejsza wersja, ale nie najlżejsza, bo najlżejsza, wiecie, że mówiłam wam już, to jest ta wersja trzydzieści, trzydzieści plus.
Jest jeszcze jakiś cięższy oliwkowy?
Chyba jest. Albo coś pomyliłam, ale na pewno nie jest aż tak ciężki jak ten kakaowy. Także ja go kupiłam, żeby mocno nawilżać twarz i przeważnie używam go na noc, a na dzień używam tego najlżejszego.
Też go mam. Też go mam na noc, czasem używam, ale strasznie mnie denerwuje to, że jak śpię w rozpuszczonych włosach, to mi się przyklejają, a rano się budzę i te wszystkie e, włosy, które mam dookoła twarzy, są tłuste.
No. To się klei do twarzy. To u mnie aż tak nie, nie, nie widać tego.
No pewnie ja po prostu, wiesz, śpię.
No, no, najprawdopodobniej tak, ja śpię zawsze z włosami do góry jak oszołom, także u mnie nie. E, ale to, co jest e, moim największym spostrzeżeniem przy używaniu tego kremu, to to nie wiem, czy ty też tak masz, że ja go nałożę i nawet jakbym za pół godziny przejechała rękami, jakby była mokra twarz, jakbyście po prostu olejek miały na twarzy.
To czuć, jakby była mokra twarz. No, tak jest. Mhm.
Także no coś w tym jest, ale nawilża rzeczywiście bardzo dobrze i rano nie zostawia aż tak tłustej warstwy jak przy nałożeniu, także wchłania się zdecydowanie.
Mhm. To ja też e, dokończę może to, co mam z Ziai. E, wtedy, co kupowałam tam ten e, płyn dwufazowy. Kupiłam też e, szampon, który już Wam kiedyś pokazywałam e, i uznałam, że muszę do niego wrócić, bo miałam teraz inny szampon też z Ziai i bardzo był niewydajny i słabo się pienił i, e, i jakoś nie podszedł mi, a dlatego chcę wrócić do tego. I dobrze go wspominam, więc mam nadzieję, że teraz też mi się sprawdzi. I jeszcze kupiłam sobie maseczkę moją chyba ulubioną teraz z Ziai, to jest Sopot Spa, receptura młodości trzydzieści plus.
A, jest nas więcej!
Ehm, no tak, tania i fajna, taki żelik niebieski, pięknie pachnący. Bardzo przyjemny i co mnie zaskoczyło, dostałam dwie próbki.
Wow.
No naprawdę byłam w szoku, kupiłam tylko dwie rzeczy i zapłaciłam, no malutko.
To zależy, na jaką panią się trafi pewnie. To nie zależy od ilości kupionych rzeczy.
No, nie, trzy rzeczy. No i dostałam e, krem B B z Ziai. Już kiedyś to miałam i to jest bardzo ciemne.
E, I jeszcze liście manuka, oczyszczenie, krem nawilżający, balans korygujący, rozciągający. Przetestuję sobie.
Okej. U mnie kolejną rzeczą jest dezodorant, który już Wam polecałam, czyli Adidas for Women Fresh, Cool and Care. Ten niebieski, niby czterdzieści osiem godzin ochrony, no ale kto się nie myje dwa dni. Ale jest super, bardzo ładnie pachnie, męski, świeży zapach.
Przyznajcie się w komentarzach. <laughs>
Piszcie w komentarzach, jeśli nie myjecie się czterdzieści osiem godzin i dajcie znać, czy się Wam sprawdza. <laughs> Bardzo fajny jest, ma takie wykończenie pudrowe, może podrażniać skórę, o czym już Wam mówiłam, no ale powtórzę, jeżeli ktoś z Was nie oglądał, bo wspominam o nim chyba tylko raz. E, może podrażniać skórę, także jeżeli macie wrażliwą skórę pod pachami, to uważajcie. Natomiast u mnie on bardzo podrażniał tą skórę, ale przyzwyczaiłam się do niego, bo stwierdziłam, że, że trochę pocierpienia jest, jest warte tego, żeby potem...
Wyżera, wyżera ci dziury pod pachami, ale mm, tak świat nie działa.
Ale wiesz co, robi to na początku. Jak się z tym pierwszy raz zderzę, może nie za pierwszym użyciem, ale za którymś użyciem zaczyna piec w pachy i rzeczywiście trochę swędzą, ale można się powstrzymać od tego, żeby się nie drapać. I potem już jak skóra się przystosuje po jakimś tam niedługim czasie, to bardzo fajnie działa. To jest mój najlepszy dezodorant ever. I no, no jest super. Ma wykończenie, jak już mówiłam, pudrowe, bardzo długo utrzymuje suchość pod pachami, bardzo dobrze chroni, był świetny na lato, jest świetny w ciągu całego roku, także kosztuje chyba osiem złotych albo ponad dziesięć, nie jestem pewna, nie pamiętam do końca, ale coś około dziesięć złotych, no jest super, ale byłby pewnie wart każdej ceny, <laughs> gdyby był nawet droższy. Mój ulubiony. Zapach też.
Dobrze. <laughs> Cieszę się, Daria, że masz wyżerające dezodoranty.
Już nie wyżera.
Prze- przekonałaś mnie do kupna.
Przyzwyczaiła się skóra.
E, teraz coś, co według mnie jest dosyć zabawne.
Piękno jest warte wyrzeczeń. Nie jest.
Bo jest to e, olejek do kąpieli e, z firmy Tutti Frutti o zapachu karmelu i cynamonu.
Wyglądający jak pływający karmel. O.
No tak, wygląda tak.
Ale ze mnie medium.
No ty to jesteś, kurde, Daria. No naprawdę jest taki brązowy i ma takie złote drobinki, no jest ładny.
Tak. Zostają na skórze?
Nie.
Ja miałam e, też mm, płyn pod prysznic z takiej samej serii.
Ale co, co jest dla mnie takie zabawne? Jest to olejek do kąpieli i ja tego nigdy nie kupowałam, bo zawsze tylko chodziłam dookoła tego i tak mówię, nie no Boże, jakie to jest cudowne, tak pięknie pachnie, tak bym chciała mieć wannę, bo ja mam tylko prysznic.
Nie mam wanny, nie mam wanny. Nie.
Nie mam wanny, no nie kupię tego, no po co mi to? Po czym ktoś nareszcie <laughs> pomyślał, że jestem ja. I dorobili na etykiecie taką naklejkę, mam nadzieję, że zobaczycie. <laughs> Napisali, wystarczyło napisać, że jest doskonały pod prysznic i od razu kupiłam.
Chyba pokazywała go też Kasia z Love and Great Shoes i ostatnio też mówiła właśnie, że ma tak samo jak ty, że, że nie kupowała go, Kasia albo Justyna, że nie kupowała go, bo, bo nie był pod prysznic, że ona nie ma wanny, ale że jak napisali, to to nagle się przekonała.
No właśnie, dokładnie. I tylko dlate, dlatego, że ta naklejka powstała, ja już kupiłam, jestem zachwycona i bardzo się cieszę.
Pozdrawiamy tych reklamodawców, którzy wpadli na ten pomysł.
<laughs> Sprzedaż sto procent większa sprzedaż.
Chwytliwe, chwytliwe. Okej, pokazuję rzecz, którą już wam pokazywałam. E, rzecz, e, fakt, że pokazuję ją już setny raz, oznacza, że jest dobra i polecam kolejny raz, czyli Nivelazione, e, Nivelazione dezodorant do butów i stóp. Polecam, już nic o nim nie mówię, bo już wszystko o nim wiecie, ale pokazuję wam kolejny raz, żeby potwierdzić, że naprawdę ciągle go kupuję.
Dobra. I u mnie ostatnia rzecz, która nie jest z Avonu, bo później mam same rzeczy z Avonu już tylko. Jest to suchy szampon.
A to?
He, żartowałam.
<laughs>
E, suchy szampon e, z Batiste. W końcu kupiłam sobie, bo jak wiecie, ciągle... E, Boże, przepraszam.
Polowałaś. Nie szkodzi.
Em,
Polowałaś na niego?
nie, nie polowałam, Daria, przez...
Jak wiecie, już od dawna...
Od dawna używam e, tego suchego szamponu z Isany. I tamten jest e, przyjemny, tani i w ogóle, ale e, jak ten był na promocji, to uznałam, że sobie kupię. E, I powiem wam, że one działają praktycznie, przynajmniej moim zdaniem, tak samo. E, z tą różnicą, że ten, no takie, te z Batiste myślę wszystkie będzie się dużo przyjemniej używało, bo mają różne ciekawe zapachy, a tamten jednak, e, no, po pierwsze sam w sobie nie jest jakoś specjalnie przyjemny, a też po jakimś czasie się może nudzić, także... Du- aha, i jeszcze dużej różnicy w cenie też nie ma, bo to jest jakieś pięć złotych, pięć złotych.
Tak? A ile on kosztuje?
No, gdzieś z piętnaście szesnaście złotych, a na tych stronkach tych wszystkich na internecie też pewnie jest tańszy, także ja mam tą wersję Wild i ładnie pachnie, tak jak perfumy, powiem wam.
Mhm.
No jak perfumy takie i to jeszcze takie słodkie i dosyć ciężkie.
Używałaś już? Bieli włosy?
I trzyma się na włosach, naprawdę, trzyma się ten zapach cały dzień na włosach. No.
A bieli? Bardzo?
Um, no myślę, że tak standardowo jak to suche szampony, tamten też tak robi, nie? Że jak popsikasz, no to jak tam i dopiero jak się wycie, wy, wyciesie.
Wyczeszę.
Jak się wyciesie, to już nie ma.
Okej. E, patrzę, patrzę, szybki research, ale chyba już koniec z kosmetykami. Teraz przejdę do akcesoriów do makijażu, e, ponieważ troszeczkę mi, mi się ich ostatnio uzbierało. Pierwsza rzecz to e, Glam Sponge, e, chyba ma jakiś tam numer.
Dwójka to jest, bo mówiłaś, że twardszą wzięłaś.
Trójka?
Dwójka.
Nie dwójka chyba.
Trójka to jest fioletowa, wiesz?
Możliwe. To jest ta wersja e, twardsza. E, nie pamiętam, ile kosztowała.
dziewiętnaście złotych.
Dzięki, misiu.
Albo osiemnaście.
Jak ty kontrolujesz moje rachunki. <laughs> No, e, jest bardzo fajna, używam jej na razie. E, no, trochę mnie to męczy, że trzeba ciągle z niej, szczególnie jeżeli się jej dłużej nie używa, ciągle z niej wypompować to powietrze, żeby mocno nasiąknęła tą wodą i potem to wycisnąć. To jednak trochę trwa, więc no, te dodatkowe minuty do makijażu, ale sam efekt mi się podoba. I wiesz co, mam takie dziwne odczucia. Zawsze wszyscy mówili, że jak się używa pędzli i gąbek do makijażu, to pigmentacja jest lepsza, a u mnie pigmentacja jest gorsza niż jakbym nałożyła podkład y, rękami. Niemniej strasznie mnie jara to.
Nie, zawsze mówią dziewczyny, że jak się nakłada gąbką, to że jest taki bardziej naturalny efekt.
Ale... Znaczy naturalny tak, ale jednocześnie mówią, że ręce ścierają krycie.
To ja tak jakoś nie zauważyłam.
Bo się rozgrzewa ten podkład i pigmentację traci. O. Ja zauważyłam i, i, i I u mnie jest pigmentacja gorsza.
Nieważne, no.
Natomiast wykończenie tego podkładu rzeczywiście jest naturalne, tylko że więcej podkładu się zużywa, no bo trzeba więcej tego nałożyć, jednak gąbka, mimo że jest mokra, to pochłania mi trochę tego podkładu i... i tak. A tak poza tym jest bardzo fajna i...
Ja też sobie jakiś czas temu kupiłam gąbkę właśnie od Hani, tylko że taką fioletową i, i pękła mi.
Ty masz... To, to nie jest ta twardsza, tylko ta standardowa.
I pękła mi e, po, przy, po pierwszym użyciu chciałam ją wyprać i mi pękła. E, ale sama w sobie jest całkiem przyjemna, także jak chcecie.
Z moją się nic nie dzieje.
No ale i tak wam powiem, że musimy nagrać, musimy nagrać ulubieńców, bo mam gąbkę z Oriflame'u i to jest po prostu taki hicior, że mówię wam.
To jest taki hicior, że mówię wam, powala wszystkie beauty blendery.
E, u mnie kolejna rzecz to są e, dwa kremy do rąk. Mam też trzeci, ale już go tam używam. To jest e, mój ulubiony krem do rąk z Isany. Intensywny krem do rąk. E, I ma pięć procent, pięcioprocentową zawartość mocznika. Świetny krem, taka pianeczka, e, przynajmniej ja takie mam wrażenie, że taka pianeczka wychodzi z tej tubki i bardzo dobrze nawilża ręce, także... Mm, aha, i był... E, pewnie ktoś się zastanawia, po co mi aż trzy kremy na, e, do rąk. Dlatego, że były na promocji za trzy pięćdziesiąt.
No, no tak, no to całkiem oczywiste.
To wszystko tłumaczy, mam nadzieję.
Mm, oczywiście. <laughs> Kolejna rzecz z akcesoriów do makijażu u mnie. Przepraszam, że trochę brudne te dwa, ale, ale prałam je i już dzisiaj musiałam się nimi niestety pomalować, także są po jednym użyciu.
Nie widziałam ich.
To są oczywiście glam brushe od Hani.
Do rozświetlacza ten bierzesz.
Jeden do korektora, nie, jeden do korektora taki kuleczkowy, krótki, z syntetycznego włosia numer O dwanaście.
Nie, <laughs> jaki bubuś.
Drugi taki do rozcierania. <laughs> No. A to nie jest najmniejszy, jest jeszcze mniej, mniejszy, wiem.
Tak?
Ja wziąłam takiej średniej wielkości ten, tą kuleczkę. Drugi to jest O dwa, taki do rozcierania.
Duży sporo.
Z naturalnego włosia. I trzeci jest taki. I jest to T dziewięć. Tego oczywiście używam do rozcierania, bo jest do rozcierania i używam go do rozcierania. A ten y, może być właściwie wielofunkcyjnym. Wiem, że dziewczyny bardzo go polecają do pudru pod oczami, ale ja pudrę pod oczami nakładam tym samym dużym pędzlem, co na resztę twarzy. Także używam go do y, różu. Bardzo dobrze by się nadawał do rozświetlacza. Jednakże ja używam do rozświetlacza innego pędzla, więc ten używam do y, różu. Korektor, róż, rozcieranie. Y, te dwa są z naturalnego włosia, ten z syntetycznego y, i powiedziałabym, że te są sztywne. Może nawet nie ten tak bardzo jak ten do rozcierania, jest bardzo sztywny i jestem zaskoczona, bo jak miałam te, te z naturalnego włosia inne pędzle mam też od Hani yy, i są mięciutkie te z naturalnego, takie wręcz takie masełko na skórze, a ten był bardzo sztywny. Teraz już jest po praniu, więc trochę nawet zmiękł, ale, ale strasznie mnie kłuł w oko. No mam nadzieję, że po kilku praniach się troszeczkę wyrobi. Niemniej wszystkie są fajne, wszystkie mi się sprawdziły.
E, ja teraz mam już tylko rzeczy z Avonu, więc wam szybko pokażę. E, najpierw e, After Sun, Sun, Sun. To jest e, odżywcze masło po opadaniu i z tego co pamiętam, to to było z masłem shea. E, I niedługo będę jechała na wakacje, więc no, mam nadzieję, że będzie słońce i że mi się przyda. E, kolejna rzecz to nasze ukochane perfumy z Avonu. Summer White Sunset, tak wygląda opakowanie. I to są te pomarańczowe.
Już nie wiem, ile lat się kochamy w tych perfumach i nie wiem, które opakowanie już kupiłyśmy, ale Avon sporo na nas zarabia. <laughs>
Też na wakacje kolejna rzecz to, ym, to jest taki suchy olejek z drobinkami złota, który trzeba potrząsnąć. Ach, no, nieważne. I tu lata teraz takie drobinki na nogi, będzie super, na opalone nogi, jak pojadę też na wakacje. E, dwie rzeczy do włosów, <laughs> też na wakacje. E, szampon i taka... Nie, to jest odżywka. Tak, odżywka i taka kuracja taka na końcówki. E, Keratin Power. I kupiłam to, to jest nowość, jakoś niedawno to weszło do katalogu, wtedy też to kupowałam.
Mhm.
I mam nadzieję, że będę miała takie piękne włosy, taką burzę loków, jak Daria.
Na pewno. Jak ja. Widzisz, a ja nie muszę nic używać.
No a ja muszę, widzisz?
Tada! Okej, chyba ostatnią rzeczą... Nie, przedostatnią rzeczą u mnie.
I ostatnia rzecz, jaką mam z Avonu, to krem Avon Nutra Effects z S P F-em piętnaście na dzień kremik. Czeka sobie w kolejce, aż poprzedni mi się skończy. Po prostu.
Okej. Już mogę?
Już, tak.
Teraz e, e, przedostatnia rzecz z moich akcesoriów do makijażu. To pokrowiec na pędzle, który dostałam od siostry. E, pochodzi z około dwudziestu złotych.
A kosztuje.
E, bardzo fajnie mi się spisuje, jak widzicie, ma takie matowo połyskujące e, wykończenie w taką panterkę. Czy coś tam takiego. Zapina się na dwa o, zatrzaski. E, no i mieści się tutaj e, tyle pędzli, ja niektóre chowam po, po dwa. E, no i oczywiście te dziurki są różnych rozmiarów, także różne rączki Wam tutaj wejdą. E, fajnie się spisuje. To, tutaj jest taka siateczka, która trzyma te e, rączki. E, fajnie mi się spisuje, jest mięciutki, bardzo fajny na podróż, także polecam, bo jest niedrogi i dla osób, które mają niewiele pędzli lub chcą właśnie przechowywać w tym tylko pędzle na podróży, jest super.
A nie wylatują? Tak?
Troszeczkę wylatują, e, szczególnie te cienkie. No my, no nie przechylaj! Jezus Maria, kto trzyma pędzle do góry nogami i po co? Wylatują jak się mocniej potrząśnie, jak widzieliście, i szczególnie te z tymi cienkimi rączkami, ale generalnie się trzymają, można też mocniej trochę zawinąć i wtedy się fajnie trzymają. Także polecam, bo jest super.
No i co jeszcze masz, Darianna?
A ty już skończyłaś?
Mhm.
Wow! Wyszło, że mam więcej, a wcale nie mam. <laughs> Okej, ostatnią rzeczą, którą mam, to są osłonki na pędzle, również ze sklepu Hani, z Glam Shopu. Są sprzedawane po dziesięć sztuk. Cena to... pamiętasz?
Nie wiem, zdyszkę kosztują może?
Chyba coś takiego. Są sprzedawane w zestawach po dziesięć sztuk, no i są super, to są takie... <laughs> Ja się śmieję zawsze, że to są takie bypassy. No to po prostu się naciąga na nóżki. Szkoda, że nie pokazuję na pędzlach, bo przecież nie mam przy sobie. Naciąga się na nóżki yy, I na włosie, i to włosie po prostu w tym schnie, to są takie e, siateczki. Są super, do, ty też je masz i używamy ich. E, o wiele lepiej się w tym suszy pędzle niż bez tego, bo włosie się tak nie rozczapiża. I jest takie ładne, zwarte i, i fajnie, fajnie schnie.
Tak, wszystko.
Tak. Tak!
Troszkę rzeczy jest.
Troszkę dużo. Ten film na pewno będzie trwał bardzo długo. No ale mam nadzieję, że wytrzymaliście z nami do końca i że te produkty, które pokazałyśmy wam, e, was zaciekawiły. Jeżeli będziecie ciekawi e, jakichś recenzji później, po dłuższym używaniu tych kosmetyków, to oczywiście dajcie znać i prawdopodobnie i na pewno w denku <laughs> którymś tam.
A może nawet coś się pojawi w ulubieńcach? No tak, to na sto procent.
No to co? To tyle, żegnamy się z wami. Jeszcze raz przepraszamy, że filmy ostatnio pojawiają się tak trochę nieregularnie, ale w naszym życiu ostatnio jest dużo zmian, e, także nowe prace, e, także trochę nas to wszystko pochłania.
Mhm.
E, troszeczkę bardzo, <laughs> ale postaramy się z czasem to już e, nadrabiać, jak już wdrożymy się w ten tryb życia, także wybaczcie nam, żyjemy i pamiętamy o was.
Troszkę, bardzo.
<laughs>
Tak, no, dziękujemy za oglądanie i pozdrawiamy Was serdecznie.
Pa!
Pa!